Hejka. Przed sobą mamy zadanie, w którym wyznaczyć mamy punkty kratowe, które należą do wykresu funkcji. Jednocześnie wyjaśnione mamy, że punkt kratowy to taki punkt, którego obie współrzędne są liczbami całkowitymi. Jak widzimy, nasza funkcja f jest funkcją wymierną. Dokładnie możemy powiedzieć, że jest funkcją homograficzną. Jeżeli chcemy znaleźć punkty, których obie współrzędne są liczbami całkowitymi, warto w takiej sytuacji doprowadzić naszą funkcję do postaci kanonicznej. Czyli będzie to funkcja postaci y równa się a przez x minus p plus q. Jak to robimy? Przepiszmy sobie na razie wzór naszej funkcji. Robimy to w ten sposób, że za x w liczniku podstawiamy na razie mianownik. Czyli podstawiamy sobie x minus 13. Tylko pamiętamy, mianownik możemy normalnie przepisać, pamiętamy, że my nie możemy sobie zmienić wartości naszego wyrażenia. Mieliśmy wcześniej minus 3x plus 41 i tutaj też musimy mieć minus 3x plus 41. Zobaczmy, że jakbyśmy to wymnożyli, dostalibyśmy minus 3x plus 39. A żeby otrzymać plus 41, musimy do tego dodać dwójkę. I teraz robimy to w ten sposób, że rozbijamy te nasze wyrażenia, to nasze jedno wyrażenie w zasadzie, na dwa ułamki. Tak? Czyli jedno wyrażenie ma taką postać, drugie natomiast to jest plus 2 przez x minus 13. I zobaczmy, że w tym pierwszym ułamku skróci nam się licznik z mianownikiem, zostanie nam minus 3 plus 2 przez x minus 13. Możemy to jeszcze zapisać w tej kolejności, jaką zapisałem we wzorze u góry. No i mamy tą postać. Szukamy punktów, które mają obie współrzędne całkowite, czyli x, y są liczbami całkowitymi. Zatem zobaczmy. To, co mamy tutaj, to jest tak naprawdę nasz y. I on musi być liczbą całkowitą. Minus trójka jest liczbą całkowitą. Zatem my musimy zapewnić, żeby ten ułamek również był liczbą całkowitą. Bo tylko suma liczby całkowitej i całkowitej da nam liczbę całkowitą.
Zatem szukamy takich liczb, które są dzielnikami dwójki, ponieważ wtedy zapewnimy to, że licznik będzie wielokrotnością mianownika. A jeżeli licznik będzie wielokrotnością mianownika, to znaczy, że będziemy mogli skrócić tą, powiedzmy, wielokrotność i zostanie nam liczba całkowita. Zobaczmy, że dzielniki dwójki to jest tylko plus minus 1 i plus minus 2. I do takimi czterema liczbami może być nasze wyrażenie x minus 13. Czyli piszemy sobie x minus 13 równa się 1 lub x minus 13 równa się minus 1 lub x minus 13 równa się 2 lub x minus 13 równa się minus 2. No i teraz przenosimy wszędzie te minus 13 na drugą stronę, czyli tutaj dostajemy x równy 14, tutaj x równy 12, tutaj 15 i tutaj 13. Tutaj natomiast y to będzie, zobaczmy, jak sobie podstawimy tutaj, to dostajemy 2 przez 1, czyli 2, minus 3, czyli minus 1. Tutaj natomiast będziemy mieli minus 2, minus 3, czyli minus 5. Tutaj mamy x 15, czyli będziemy mieli 1 minus 3, czyli y równa się minus 2. I tutaj będziemy mieli minus 1 i minus 3, czyli minus 4. I mamy współrzędne naszych czterech punktów. Oczywiście możemy je też zapisać, że jest to 14 minus 1, 12 minus 5, 15 minus 2 oraz 13 minus 4. I tak, myślę, najłatwiej dało się rozwiązać to zadanie.